Cześć, tu Rafał z Motovoyagera. U mnie na Jurze pogoda napawa optymizmem tylko miłośników sportów zimowych. Wszędzie leży śnieg, a drogi zachęcają bardziej do kuligu niż do motocyklowych wojaży. Dzisiaj chciałem pokazać Wam parę detali ciuchów, które będziemy testować podczas wyjazdu na Elefantentreffen. Macna Jura to trójwarstwowa kurtka z wypinaną membraną i odsuwanymi wywietrznikami, które świetnie sprawdzą się podczas upałów. Ale nas interesuje, jak ta kurtka sprawdzi się podczas mrozów. O ciepło zadba wypinana membrana, która ochroni nas przed zimnym wiatrem, oraz podpinka, która zapobiegnie wychłodzeniu organizmu. Na Elefanta jedziemy małymi motocyklami, więc miejsca na bagaż nie będzie zbyt dużo. Na szczęście kurtka Macna Jura ma mnóstwo kieszeni, w których zmieszczą się najpotrzebniejsze drobiazgi, jak portfel, telefon czy małe kamery. Kurtka ma nawet mrugające światełko. Świetnym patentem, który wspomoże nas podczas zimowego wyjazdu, są rękawice Macna Atom. Dzięki wbudowanym akumulatorom ogrzeją nasze dłonie. A czy zrekompensują nam brak grzanych manetek? Sprawdzimy. Akumulatory rękawic Macna Atom umieszczone są w mankietach, więc nie przeszkadzają podczas jazdy. Pełne naładowanie wystarcza na około cztery godziny grzania. Naszą podróż filmować będziemy pachnącymi nowością kamerami Garmin Virb. Mamy nadzieję, że nasz wyjazd zainspiruje Was do własnych przygód. Trzymajcie się i śledźcie nasze przygotowania na portalu motovoyager kropka p l. Do zobaczenia.